Hej kochani, witam bardzo serdecznie, witam drogie byki w Waszym czytaniu miesięcznym na wrzesień dwa tysiące dwudziestego roku. Byki dużo komentarzy zostawiały pod ostatnimi filmami, także jesteście drudzy w kolejności. Oczywiście ta sama zasada będzie obowiązywała w przyszłych miesiącach, także komentujcie ten film, jeżeli chcecie, abyście byli w pierwszej kolejności w październiku i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli Wam się będzie podobało, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Wtedy będziecie na bieżąco. Wszystko, co będzie tutaj publikowane, będzie Wam się po prostu pokazywało. Nie trzeba będzie szukać, nie trzeba będzie sprawdzać, po prostu będziecie o tym informowani. Moi drodzy, czytanie wrześniowe, takie są te czytania okrojone, troszeczkę króciutkie. Wyciągam po trzy karty na każdą sferę, więc no, jeżeli ktoś się w tym nie odnajdzie, to pamiętajcie, że to jest tylko i wyłącznie czytanie ogólne. Tutaj nie może być tak, że ono będzie pasowało do każdego z Was, no bo każdy ma inne życie, inną historię, to jest zupełnie naturalne. Wyciągamy tutaj pewne tylko takie ogólne energie. Natomiast eh, jeżeli oczywiście ktoś z Was będzie miał taką chęć, takie życzenie skorzystać z prywatnego czytania tylko dla siebie, dalej są obecne tutaj na kanale horoskopy promocyjne, miesięczne w cenie trzydziestu złotych i to są horoskopy we wszystkich sferach życia. Na najbliższych trzydzieści dni można do tych poszczególnych sfer zadawać konkretne pytania. Można, nawet trzeba, bo zawsze konkretne pytania powodują nam, że jest bardziej konkretna odpowiedź. Można również zamówić sobie indywidualny horoskop roczny w cenie pięćdziesięciu złotych i również tutaj wszystkie sfery życia poruszamy, czyli także można zadawać pytania bez limitu do tych sfer: miłość, związki, relacje, uczucia, praca, finanse, zdrowie, samopoczucie, co Wam tam przyjdzie do głowy i po prostu pytamy o te rzeczy w kontekście jednego roku. Także jeżeli ktoś ma takie życzenie, no to oczywiście serdecznie zapraszam. Kontakt do mnie macie zawsze w opisie pod filmem, czasami jest po prostu w przypiętym komentarzu. Byki zodiakalne. Jak tutaj u Was będzie przebiegał wrzesień? Co we wrześniu, kochani? Co Was czeka we wrześniu? Zodiakalne byki. Co czeka we wrześniu nasze zodiakalne byki? Taki szybki przekaz. W przyszłym miesiącu będą te przekazy prawdopodobnie bardziej rozbudowane. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No, ten miesiąc jest taki właśnie dla mnie po części urlopowy, po części tam jeszcze realizuję inne swoje aktywności niezwiązane z kanałem, także no tutaj musimy poprzestać na takich nieco okrojonych formach, ale potem to wszystko wróci do normy.
Zodiakalny byk, zodiakalny byk. Co Was, kochani, czeka we wrześniu? Co czeka zodiakalne byki we wrześniu? Co czeka tutaj nasze zodiakalne byki we wrześniu? Patrzymy najpierw na miłość, relacje, uczucia. Co tutaj? Miłość, relacje, uczucia. No proszę, pojawia się u niektórych nowa miłość po takim okresie wycofania, po okresie alienowania się. Ym, pojawia się jakaś nowa miłość, nowe uczucie, tutaj serduszko troszeczkę zapuka mocniej. No, dla niektórych to może być, wiecie co, taki okres em, ciąży i połogu, bo czwórka mieczy może oznaczać hospitalizację. Może tutaj być em, taka trudna końcówka ciąży, ciąża na tak zwanym podtrzymaniu, ciąża, która może być zagrożona w pewien sposób. No i tutaj takie różne historie, że tam trzeba się bardziej oszczędzać. Natomiast gdybyśmy nie czytali stricte na dziecko, no bo wiadomo, że przecież nie każdy spodziewa się dziecka, no to ewidentnie przychodzi do Was osoba, być może młodsza od Was, być może jest to ktoś z trygonu wody, ryby, skorpion bądź rak zodiakalny. Z trygonu wody ktoś może się pojawić, ktoś może być od Was właśnie młodszy, Wam się może ta osoba wydawać taka troszeczkę niedojrzała. Tutaj widać, że nie umiecie się na coś zdecydować. Może nie jesteście, nie czujecie się gotowi na wejście w relację. Może uważacie, że jeszcze potrzebujecie czasu. Może po prostu Wam się ta osoba właśnie jawi trochę jako niedojrzała, bo jest taka wesoła, taka po prostu tętniąca życiem, troszeczkę taka może zbyt um, otwarta jak dla Was. No i tu rzeczywiście niektóre byki mogą się wstrzymywać, mogą się krygować, ale na pewno przychodzi ktoś z dobrymi intencjami. To nie jest ktoś taki, kto miałby tutaj jakieś po prostu takie dziwne, dziwne zapędy. Jest to ktoś taki prostolinijny, ktoś szczery, może momentami zbyt taki naiwny, może momentami się jawi taki zbyt właśnie dziecinny, ale o takim prostym sposobie myślenia, prostym sposobie wyrażania uczuć. Więc tutaj warto byłoby przynajmniej spróbować się przełamać, no jeżeli oczywiście z Waszej strony też jest zainteresowanie tą osobą, czyli mniej myśleć w tym wypadku, bo tu macie dwie karty mieczowe, tutaj jest to takie właśnie kalkulowanie, rozważanie, czy w ogóle opłaca mi się w to wejść, no bo może to nie jest dla mnie, może właśnie to jest zbyt młoda osoba, może to jest osoba zbyt taka mało odpowiedzialna, jakiś lekkoduch Wam się wydaje i tak dalej, i tak dalej, a może warto czasem zaryzykować. Zobaczmy, co w pracy i w finansach we wrześniu dla zodiakalnych byków. Rozpoczynacie nowe projekty. Ktoś tutaj będzie z czymś nowym wychodził, ale to może nie przynieść takich zysków, jak będziecie oczekiwali.
bo jest piątka monet, także albo właśnie nie przyniesie to aż takich zysków, jak oczekiwaliście, albo troszeczkę pozwoli właśnie podbudować. Mamy kartę siły, także coś trzeba będzie sobie tutaj wywalczyć. To nie jest tak, że ktoś coś da. Samo przystąpienie do nowych projektów nie jest tutaj gwarantem tego, że coś zyskamy na tym. Piątka monet mówi o tym dobitnie i karta siły przy piątce monet mówi o tym, że tu trzeba walczyć o swoje. Tutaj nic nie jest dane po prostu za darmo. Tu trzeba się rozpychać łokciami, trzeba po prostu pokazać swój charakter, swoją determinację. Zwłaszcza jeżeli jest więcej pretendentów na przykład do tej samej nagrody. No to wiadomo, że trzeba będzie tutaj powalczyć, bo awans możecie dostać wy, może dostać kolega, może dostać koleżanka, ym, zgarnąć jakąś pulę za projekt możecie wy, może kolega, koleżanka, ktokolwiek. Natomiast tutaj właśnie ta karta siły jest przy was, także wy jesteście w stanie tutaj powalczyć, faktycznie rywalizować z innymi na równi. Pamiętajcie, aby rywalizować uczciwie, ale też nie oddawać pola zbyt łatwo. Nie poddawać się tutaj, bo macie ku temu możliwości, aby po prostu coś sobie tutaj wywalczyć. Łatwo nie będzie, ale warto mimo wszystko spróbować. Zdrowie, samopoczucie dla zodiakalnych byków we wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku. Zdrowie, samopoczucie zodiakalnych byków. Słuchajcie, przede wszystkim jakieś stany zapalne nam się tutaj pokazują. W piątce buław tak naprawdę to może być cały organizm, obręb całego organizmu, różne takie punkty zapalne, jakieś po prostu może nawet stany podgorączkowe. Troszeczkę tutaj jest też takie nieumiarkowanie w jedzeniu i piciu. Dziewiątka kielichów często o tym mówi, że mamy taki przepych, że troszeczkę powinniśmy pofolgować. No i mamy dziesiątkę mieczy. Tutaj jest też takie duże zmęczenie. Mogą być bóle pleców, bóle generalnie kręgosłupa, może konieczność jakiejś rehabilitacji, jakieś nerwobóle, takie bóle przeszywające również. Dziesiątka mieczy też mówi o takim wycieńczeniu trochę psychicznym, czyli właśnie gdzieś tam no, dochodzimy do jakiegoś kresu naszych możliwości, jesteśmy zmęczeni, z czymś też przesadzamy właśnie, coś być może tutaj zaniedbujemy za bardzo i to może o sobie dać znać. Jaka rada dla zodiakalnych byków na wrzesień dwa tysiące dwudziestego roku? Sprawiedliwość. Albo ty postępuj sprawiedliwie, traktuj innych tak, jak ty byś chciał być traktowany, albo po prostu tutaj poddaj się tej odgórnej sprawiedliwości, czyli co ma być, to będzie, nie walcz z tym, po prostu płyń z prądem. To też jest taka karta, która mówi o tym, żeby skończyć to, co się zaczęło, żeby doprowadzać swoje projekty do końca, żeby właśnie pozwolić nastąpić pewnym rozstrzygnięciom, nie trzymać takich spraw, które gdzieś tam zmierzają donikąd, są tak naprawdę niedokończone, wiszą nam gdzieś tam w powietrzu, nie wiadomo co z nimi zrobić. Karta Sprawiedliwości też mówi, aby kierować się umysłem, ale takim właśnie obiektywnym umysłem, czyli nie tak jak mamy w dwójce mieczy, bo tu jest bardzo duży subiektywizm, tu trzeba po prostu tak racjonalnie do wszystkiego podchodzić. Jeżeli faktycznie nad czymś się zastanawiamy, to Niech te argumenty będą właśnie sprawiedliwe, rzeczowe, obiektywne, wyważone, żeby to nie było właśnie na zasadzie naszej takiej subiektywnej oceny. Ta sprawiedliwość, taki sprawiedliwy osąd sytuacji będzie tutaj dla zodiakalnych byków we wrześniu bardzo, bardzo ważny. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę, życzę Wam udanego września, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, do usłyszenia.